Zaczyna Anna Mrowińska.
Subiektywna ocena tygodnia to, jakbym miała podsumować w jednym zdaniu, panie redaktorze, to ciąg dalszy anihilacji polskiego państwa. Tak jak obserwuję rządy Tuska, to powiem państwu, że jawi mi się to jako Messerschmitt bombardujący polską przyszłość. Tak to po prostu określam. Nie wiem, do czego to zmierza, ale naprawdę zmierza do niczego dobrego dla Polski. W sytuacji, kiedy mamy, nie wiem jak to nawet określić, żeby nie przeholować, ale jakąś zapaść w służbach specjalnych, zapaść w gospodarce, zapaść w praworządności, zapaść w sądownictwie. No na przykład dowiadujemy się, że jedną z ważniejszych teraz, z ważniejszych zadań to jest powołanie zespołu do zbadania sprawy Epsteina.
Mhm.
Tak? I podobno dwa zespoły mają już teraz powstać. Ja się pytam, gdzie my żyjemy? To jest, tak jak mówi naprawdę słusznie Marek Jakubiak, to jest dom wariatów. To jest po prostu dom wariatów. A wrócę tylko jeszcze jednym zdaniem, może dwoma, do tej sytuacji w służbach, szczególnie mi bliskiej policji. To chcę państwu powiedzieć niestety, że to nie wszystko. Powiem, <laughs> że na Pomorzu dzieje się naprawdę nic dobrego, ponieważ z zaskoczenia, niemalże w trybie natychmiastowym, są odwoływani komendanci. Słupsk, Nowy Dwór Gdański, Starogard Gdański, podobno jeszcze dwa miasta na razie nie chcę wymienić. Są to naprawdę bardzo doświadczeni komendanci. Na przykładzie Słupska powiem, komendant z wzorową opinią od krawężnika do komendanta. Ekspert w dziedzinie kryminalistyki. Przy jego pożegnaniu w tym tygodniu były tłumy, naprawdę tłumy przyjaciół. A powiem jeszcze państwu taką jedną rzecz, mam nadzieję, że pan komendant mi wybaczy, ale widziałam przy pożegnaniu, przy ucałowaniu sztandaru, z którym się pożegnał i kiedy zawyły syreny radiowozów, ogromne łzy w oczach. Naprawdę olbrzymi problem się dzieje. Ja nie wiem dlaczego odwoływani są eksperci, naprawdę eksperci, którzy mogliby jeszcze służyć śmiało wiele lat i od których mogliby uczyć się kolejni młodzi policjanci. To jest ten policjant, chcę państwu teraz też powiedzieć, dzięki któremu, kiedy była manifestacja antyimigrancka, to policjanci naprawdę dokonywali ochrony tego marszu, a tak dobrze to było zorganizowane przez pana komendanta, że wyobraźcie sobie, że na końcu tego marszu policjanci dostali brawa od manifestujących, co jest chyba teraz <laughs> niespotykane, prawda?
Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz.
Dzieci nam Germanii, poręczny stanie kupiec nasz, duch będzie nam hetmani. Mój dzienny zabrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.